Cześć, siemano, z tej strony Mateusz. Dzisiaj Duel of Champions oraz Phrias, Książę Zagłady. Tak, to Inferno i tak będziemy sieć rozpierdol. Jednym słowem. Prosiliście o Phriasa, więc... Phriasa, w sumie nie Phriasa. Phrias, dobra, Phrias. Prosiliście o niego, więc go złożyłem. Co my tutaj mamy z wydarzeń? Oczywiście do magicznych i tydzień najemników. To tępy napór, więc wydarzenia do tępego naporu. Ze stworów. Taki myślę, że standardowy build. Włożyłem trzy takie, czyhający w mroku. On się całkiem nieźle sprawdza. Stworki za kosztem trzy lub mniej nie mogą go atakować, więc jest całkiem spoko. Co tutaj jeszcze takiego jest? Um, za dwa drop z trzema atakami i magicznym keywordem jest zajebisty. Trochę boli, że kosztuje dwa dwa, ale mamy tu tyle dropów za dwa, że w drugiej turze nie musimy grać akurat jego, tylko możemy coś innego. Mamy zaklinaczki pustki, już dwie sztuki, bo mi druga wypadła. Przydały się cztery, niestety nie mam. A no wiadomo, niszczyciel, pustoszyciel i Lilim. Lilim. Tutaj mamy jeszcze o, zamiennik na Lilim. Gdzieś on jest tutaj. Tutaj. To cztery, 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 cztery. Czemu jest Lilim, a nie on? Bo on co prawda ma jeden więcej ataku, ale nie jest magiczny. Tak więc Lilim z y, tym wydarzeniem, które daje plus jeden do magicznym, magicznych, wygrywa. Zdecydowanie ma co prawda mniej odwetu, ale chodzi nam głównie o atak. E, więc wolałem te Lilimy grać, bo z tym wydarzeniem są cztery jeden osiem, więc mają więcej H P, więcej przeżywają. Większy problem robią. No to jest taki tępy napór, tak jak widzicie, nic tutaj specjalnego nie ma. E, z czarów ogniste pociski, płomienie, czy tam dopałki, teleportacje, portale miejskie i zakazany płomień. Takie słabe chyba do naporu, ale stwierdziłem, że włożę jedną sztukę, może mi dupa uratuje. Nie gram co prawda łutów szczęścia, na przykład tych, ale stwierdziłem, że dodawanie jednej chorągiewki może być bolesne, a Phrias nie ma tej chorągiewki, więc tak, tak to wymyśliłem. No to jest taki naprawdę tępy napór. Albo zabijesz przeciwnika i wygrasz, albo przeciwnik zabije ciebie i przegrasz. Bierzmy sobie więc Phriasa i idziemy napierdalać. Dobra, poczekajmy. Poczekajmy. To tak długo czekamy. What the fuck. O, dobra, jest gra. Zobaczmy. Uuu, rozdanie tragiczne. Mm, no, rozdanie trochę lepsze. Kontragarant. Poszukiwacz czegoś tam. Niezgody. To sobie zamkniemy. Aha, to nasz przeciwnik, dobra. To tego sobie nie zamkniemy.
Rozkmina nad pierwszą turą. To jest właśnie bardzo ważny element, ta pierwsza tura. Trzeba bardzo dużo myśleć, ponieważ jest tyle opcji możliwych do wykonania, że no normalnie trzeba się tak skupić, jak pietruszka. Ewentualnie jak Marysia przy sadzeniu truskawek. Tutaj widzę wiele opcji do wyboru. Pewnie może zagrać dropa za jeden, ten ołtarz zniszczenia, albo na przykład yy, albo na przykład yy, pójść na truskawki. Albo przyjął taktykę, że będzie czekał, aż się nie poddam. Bartul, obstawiam Pol Polak. Zamierzasz grać, czy tak będziesz czekać dwie minuty? No dobra. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Nie wiem, co mam powiedzieć, więc tak sobie nucę bez sensu. Mhm. Chyba przeciwnik przyjął taktykę czekania. To jest to, jest to interesująca bardzo taktyka. Muszę przyznać. Czasem aż się niedobrze robi. Jeszcze tylko trzynaście sekund. Tak, zdecydowanie przeciwnik przyjął taktykę czekania. Ciekawe, czy chce mnie przeczekać, aż mi się znudzi, czy odszedł od komputera. Mam nadzieję, że to nie jest jeden z tych debili. A jednak jest to jeden z tych debili, którzy będą czekać przez dwie minuty, aż się poddam. No to synu, mam dla ciebie złą wiadomość. A, czyli być może był tylko A F K. Albo nie. Okej, zastanówmy się. Czy jest on... Mm. Nie, chyba nie jest. To dobrze dla niego. Go. No tutaj mamy dosyć, dosyć spoko napór. Tak mi się wydaje. Mm. Granie ofensywnie w tym momencie nie jest chyba najlepszym pomysłem. Ja mam dwie kreatury, on ma mniej życia. Więc wydaje mi się, że raczej powinien ofensywnie grać. I defensywnie, a nie ofensywnie. Ale może się mylę. Może się mylę. Co prawda ma już dziewięć hapsów.
Ale, ale, ale... Czemu ja go zagrać nie? A, bo on czterech piąch potrzebuje. O, patrzcie, to nie wiedziałem nawet. Nie zwróciłem uwagi na to wcześniej. Um, co my tu mamy za czwóreczkę? Co możemy ciekawego zrobić? Za czwóreczkę możemy zrobić tak, możemy też zrobić tak. Fireballa się nie spodziewamy w tej turze. Eee, e, e, e. Jakbym miał jeszcze coś za dwa, to bym zagrał jego. Niestety nie mam. Więc chyba zdecyduję się zagrać jego oraz jego. Proszę bardzo. Chociaż to było tak głupie, że szkoda gadać. Boże, dlaczego ja zawsze zapominam, że ma szeroki atak? A, i to jeszcze na nagraniu. No trudno. I co teraz? Czekamy. Czekamy i czekamy. Eee, przeanalizujmy, co możemy w tym momencie zrobić. Możemy zagrać portal, jeżeli zagra nam blokera na jednego z naszych. Możemy zagrać ofensywnie pustoszyciela, defensywnie Lilim, niszczyciela, czyhającego w mroku. W sumie dobrze, że włożyłem ich trzech, jak oni wymagają czterech piąch. No to nie jest fajne, szczerze powiedziawszy. Myślałem, że, myślałem, że, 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 że dwóch. Znaczy nie patrzyłem w sumie. Zasugerowałem się kosztem. Okej, okej. Tutaj nie możemy atakować. Tak, no trudno. Przeżyjemy. Eee, zagramy sobie tak, zagramy sobie tak. I graj. Pewnie zaatakuje tym za jeden i dopali go magicznym pociskiem. Zresztą ognistym pociskiem. dziesięć. Dokładnie, tak jak myślałem. Mm. Nie wiem, Lilim. Nic, nic, nic nam to nie przeszkadza. Hop, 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 nara. Bardzo fajna gra, szkoda, że taka długa, bo mogłaby się zmieścić w ciągu dwóch minut, ale niech mu będzie. A. Lecimy z następnym game'em. Za jeden, za dwa, za trzy, za cztery, magiczny, ognisty pocisk. Full wypas jak dla mnie. Hop, hop, hop.
Paweł zero cztery P L. A to, to. Ingroj. Tutaj mamy teleporcik, mamy pociszczek, znaczy pocisk, więc jest dobrze. Ewentualnie kreatury, jakby nie blokował. Jak wiemy, ściganie się z Inferno, zadawanie damage'u to dobry pomysł. Kurczę, no ja rozumiem, że czasem trzeba pomyśleć, ale o czym można w trzeciej turze myśleć? Może zagrać z jedną kartę max. Może, może dwie, jak ma jakieś tanie, tanie karciochy na ręce. Więc come on, bro, jedziesz. Walisz tu promień światła, tu przesuwasz go o drop za jeden gdzieś tam i tyle. A tak, okej. Czyli nie ma kapłanki, to bardzo dobrze. Brak kapłanek zawsze nas cieszy. Yy, druga tura, trzecia. Tu będzie jaranie. Tutaj będzie damage. Zostały nam dwa surowce. Będzie imp. Go! Go, go, Power Rangers. Dun, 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 dun. Jakaś ryba, tak? Okej. Okidoki. Mm, okidoki, kupse, kroki. Mamy cztery surowce. Możemy się dopalić. I kupę nam to da. Więc się nie będziemy dopalać. Boję się przeteleportować tutaj, bo dostanę zaraz promień na mordę. Będzie lipa. Coś przydałoby się to zrobić, szczerze powiedziawszy. Zostanie na siedmiu. Tylko że namnożą się kreatur na stole. Nie, to zrobimy tak. Zrobimy tak i za czwóreczkę zagramy sobie świnię. Natomiast ty, mój przyjacielu, poświęcisz się dla dobra cywilizacji, zaatakujesz i umrzesz w odwecie. Znaczy w następnej turze. No i co dalej? Dalej plus jedna piąstka, czyli zapewne wyjdzie perłowa kapłanka albo naga władczyni przypływów. Nie. Nie, to nie.
Wanimaza, Wanizama, przepraszam. Czyli inaczej mówiąc, pan duża ryba. On ma tyle. Mogę rzucić dwa teleporty. Mogę zrobić też. Tak. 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 Przepraszam najmocniej za ten telefon. Tak. I musisz go zabić, bo jak nie, to umrzesz. Znaczy się ją zabić. Wiecie, to ja zrobię cięcie i za chwilę wrócę do was. Okej, wygraliśmy. Jest dobrze. Cięcia jednak nie zrobię, bo się ktoś rozłączył, kto dzwonił. Eee, kidoki. Lecimy z następną gierą? Myślę, że lecimy. Zobaczmy, co my tu mamy. U, nie, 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 nie. U, u. Trochę lipunia, no ale trudno. Trudno, trudno, trudno się mówi. Chociaż nie jest tak źle. Przeciwnik nic nie zagrał w swojej drugiej turze, więc nawet jest dobrze. Dobra, przestanę się bawić tym telefonem. Później się nim pobawię. Yy, zobaczmy, jak sytuacja wygląda. Trzecia tura przeciwnika i nic nie robi. No to chyba jest G G. W takim bądź razie. Nie wydaje mi się, żeby był w stanie z tego wyjść. Nie jestem pewien, czy lepszy jest niszczyciel, czy lepsza jest zaklinaczka. Ale biorąc pod uwagę, że zaklinaczka atakuje za jeden i może wyjść ten wydarzenie plus jeden, to myślę, że zaklinaczka jest całkiem spoko opcją. Ty masz minus jeden do magicznych, tak? Znaczy od magicznych. To niedobrze. Zaatak... Znaczy, masz yy, odporność na magię chciałem powiedzieć. Dobra, mamy cztery surowce. Yy, mogę dodać sobie to. Zagrać to. I zagrać to. I graj.
Chociaż powinienem go ustawić na równi z nią. Bo jak on się przesunie tutaj, to po prostu jego zabijam, a ona atakuje. A ona jest ważniejsza z racji swojej pasywki od e, Sukuba. Dobra, obozowisko. Dobrał kartę, ma siedem zasobów. A co on jeszcze rzucił? Aha, drugie obozowisko. O, dziesięć kart na ręce. Harpia. No spoko. Ork. U. Ork nie jest w tym momencie najlepszą z najmoż... z, najlepszą opcją. Ale spróbujmy zrobić tak. Siadło. Tutaj damagi. No i tutaj chyba będzie trzeba go spalić. Tak mi się wydaje. Kosztem dwóch kart, co prawda, no ale trudno się mówi. Ma osiem życia z pasywką zaklinaczki siedem. Kapłan, łucznik. Ale jest tydzień najemników, więc jest dobrze. Tak, tak. Mając osiem życia, agresja to jest najważniejsza rzecz, jaką możemy robić. Eee, czy ja mogę go zabić? Chyba wydaje mi się, że nie. Teraz bardzo ważne pytanie. Co zrobić? Jak wiecie, pytanie jest naprawdę bardzo ważne. Um, mogę mu zadać pięć obrażeń, więc go nie zabiję na pewno. A, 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 a. Myślę, że ta jedna kreatura mnie również nie zabije. Chociaż mogę się mylić. A jak się mylę, to dupa. No ale on ma... Ja mam dwanaście, on ma cztery ataku. Czyli zostaje na ośmiu. To nie wiem, co on by musiał jeszcze zrobić. Yy... G G? No dobra. Tak właśnie wygląda Farias. Yy, przepraszam, Phrias. Bardzo fajny deck, bardzo szybki. Nie, nie gra się długo, chyba że przeciwnik ma chęć na myślenie przez piętnaście minut. To wtedy gorzej. Hmm, jeszcze pokażę wam na koniec oczywiście talię. Jakby ktoś chciał sobie złożyć coś podobnego. Hopla. To możecie sobie zapauzować film w tym momencie i, i, i zobaczyć, co, co, co jak wygląda. No, chociaż w sumie tutaj nie widać cyferek, to może zrobię tak. A ja wam dziękuję za oglądanie. To był kolejny odcinek z dueli. Yy, razem z Fariasem, przepraszam, Phriasem cztery trzy zero. A, no i co? Do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie. Hej, z tej strony mówi Mateusz. Pa! O!